Dzień dobry Państwu. W dzisiejszym odcinku wybraliśmy się po kebab do restauracji Box Kebab Ursus Warszawa. Dostęp do tej restauracji jest tylko pieszy. Brak miejsca na samochody. Dostaję za to jeden punkt. Do lokalu dostaniemy się z wózkiem. Dostaję za to trzy punkty. Lokal wygląda całkiem normalnie i są stoliki. Dostaję za to dwa punkty. Obsługa tej firmy dostaje minus, ponieważ zamawialiśmy wcześniej telefonicznie odbiór kebaba, a po przyjściu kierowcy okazało się, że dopiero zaczęli szykować po zapłaceniu. A najgorsze w tym wszystkim jest to, że kebab został przyrządzony w trzy minuty. Dosłownie, czyli mięso było już wcześniej upieczone i oczekiwało w podgrzewaczu. Zapach kebaba był przeciętny, dostaję za to dwa punkty. Torba papierowa na wynos dostaje trzy punkty. Pojedyncza serwetka dostaje jeden punkt. Aluminiowa folia niedokładnie owija kebab. Bardzo delikatnie, dostaje za to jeden punkt. Kapturek miał co prawda małą plamkę tłuszczu, ale ogólnie jest ok. Dostaje za to trzy punkty. Wygląd tego kebaba oceniam na dwa punkty. Zamknięty obustronnie. Ciasto miało na sobie ślady przypalonego tłuszczu z rusztu opiekacza, ale ogólnie było surowe i miękkie. Dostaję za to jeden punkt. Skład to głównie kapusta i cebula oraz w mniejszym stopniu mięso i jakiś przypadkowy fragment pomidora. Dostaję za to jeden punkt. Mięso drobiowe było lekko upieczone i dochodziło w podgrzewaczu. Wołowa mieszanka podobnie. Mięso nie było surowe, a duszone dostaje dwa punkty. Smak mięsa był całkiem spoko jak na mięso z Bemara. Smak otrzymuje dwa punkty. Warzywa smakowały przeciętnie. Z kapusty nie było czuć octu, ale warzywa były surowe bez przypraw. Warzywa oceniam na dwa punkty. Smak ciasta był kiepski. Nie było czuć grillowania. Dostaję za to jeden punkt. W ocenie ogólnej Box Kebab Ursus Warszawa dostaje jedną gwiazdkę.